Cześć, dzisiaj otworzymy sobie kilka skrzynek Blade Ball. Mm, jak widzicie, mam... Kurde. Mam dużo pieniędzy. I otworzymy skórki z mieczem. Skrzynię ze skórkami z mieczem, tylko nie wiem, co mi się stało. What? No co się... Trudno. Spróbuję jakoś. Rocket Place. Kole... No nie no. Znowu to samo. Nie no. Co? Nie, bo ja... Aha, dobra, ja trafiłem tamto. Jedyne co nowe to to i to. Jedyne co mi... To jest za Robuxy. Dlatego z tym będę chodził. Otworzę jeszcze jedną i zobaczę, czy, czy jest jakaś nowość. <gasps> Ale piękne. Dobra. Ja chcę... O kurde, nie, dobra. Już. Przestańmy losować, bo straciłem moje tysiąc coinów i nie wiem, co się dzieje. Dobra, z moją postacią. Ja nie chcę tak chodzić, ja chcę tak. Czemu to mi od... Co się dzieje? Ja chcę odebrać. Nienawidzę. Co się tu dzieje? Hmm.
Nagrody. Jedna skrzynia za darmo, chociaż. Plu... Czy to jest plu... Czy ja mam plunger? Plunger! Plunger! Plunger. Dobra. Akurat dzisiaj jedyny fajny no miecz. To też jest fajne. To też, ale to w ogóle nie. Za, uwaga, trzy minuty dostanę sto monet i będę miał tysiąc dziewięćdziesiąt pięć, więc jak będę miał tyle, kurde, to ten, a, dobra. Jeszcze coś specjalnego zrobimy, ale to potem. To nie wiem. Dobra. Poczekajcie. Wyrzuciło mnie z gry. Mhm. Dobra. Chciałem do kogoś dołączyć, ale widać, że to chyba nie uda się, jak będzie tu. Jak mnie wyrzuci, to się wkurzę, bo raz mi się to nagranie nie zapisało, ale tak, ale wkurzyłem się i nagle pojawiło, że, że się zapisało. Więc chory jestem, więc jednak w ogóle nie ma szans, żeby ktoś grał w to o tej godzinie. No, nie grają. Dobra. Żeby było ciekawie, to właśnie chciałem z kimś zagrać. Ona tańczy? No tak tańczy. Tylko ja nie będę się w ogóle chodził. Nienawidzę Robloxa.
Nienawidzę cię. Mam pięć, mam wszystko, cały internet. Oni se. Brak internetu masz. I nie graj. No. Roblox, nienawidzę cię. Jeszcze jedno takie coś. I dostaniesz złą opinię. Kolejną. Bo ja już jedną dałem. O kurczę. Co się dzieje? Ja nie wiem, do kogo piłka leci. O nie, bez umiejętności. O kurczę. Leci do mnie? No nie wiem, do kogo piłka leci. Ktoś ma nieszczęście. Do mnie! O kurczę. Co? Ja nie widzę. Z której? Halo, zacięło. Zacięło się. Ja nie chcę odpaść. Oni się tu bawią, bawią. Odbił! Sobie zmienię miecz. Wiem, że i tak to nic nie da. Da to tylko wygląd. Bonsai Tree. To moje w sumie eksplozje mam jakieś. Sakura. Purple. Ona była z tego. Aha. Bo ja te, mhm. Aha, czyli za jedną wygraną dostaje się z siedem coinów? Chyba jakoś tak. Usagi. Marfox wygrał, okej. To super. Nikt mnie nie znajdzie. Kto ma jakieś fajne miecze? Każdy. Każdy ma fajne miecze. Każdy. Ja jedyny mam takie słabe. O nie, tylko nie to. Oni mają jakieś umiejętności dziwne. Nuba. Nuba buba.
Łojacie. A! Odbiło. Nie odbiłem. Fajnie. Jestem nubkiem. Minuta i pięćdziesiąt cztery. A, to jest Blade Ball. W sumie możemy zrobić jakąś gierkę z wami w Blade Ball. Na pewno będziemy grać z Mereskiem. Więc tak. Mm, dwieście dwadzieścia subów i robimy gierkę w Blade Ball z wami. Okej. dwieście dwadzieścia, mamy chyba dwieście trzynaście i to będzie tylko z siedem subów. I może takie coś będzie. Sa. To sa. Coś jest. Nikogo nie ma z Polski. Co on robi? Tańczy. Tańczę cały czas. O kurde. Co ja zrobiłem? Nie chcę żadnej imprezy. Kols. Aha. Gojo wygrał. Co on pisze? Aha. Łoja. Ale nie fajnie ma ten gość, który jako pierwszy ten zginie. Nie to, że jest przegrywem, tylko że po prostu dostanie piłką. Ja się boję tej piły. O kurde. Piu! Ona ma te zielone drzewo, a ja nie mam tego zielonego. Syra. Co się dzieje? No nie! Weź ode mnie tą piłę! Ona miała Black Hole'a. Dobra, Black Hole jest mocny.
Chociaż muszę przetrwać. No to, no przetrwałem dużo. Dobra. Otwieramy premium. Czarna dziu... Legendarny chyba coś. Nie wiem. Gdzie... Halo. Coś dostałem w ogóle? Co się stało właśnie? Wydałem pięćdziesiąt Robux. Co się stało? Mhm. Mhm. To super. Ale kosztuje super jumping? trzysta, czterysta pięćdziesiąt. Quad jump tysiąc. O, to fajnie. Pilo, money, money, money. Ale gdzie... Ja, ja muszę sprawdzić, czy mam dalej Robuxy. No właśnie coś się stało. Wydałem pięćdziesiąt Robuxów i nie dostałem. Ja widziałem tam albo chyba był Black Hole żółty. Chyba, nie wiem. Tylko żebyście mi nie pisali, że tam nie był Black Hole, bo ja nie wiem. Nie widziałem tego. To za szybkie. sto pięćdziesiąt trzy Robuxy. No to fajnie, straciłem trochę. Jestem tak wkurzony. Tak wkurzony. Dobra. No to pa.